No siemaneczko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku przeczytam wam pewien list, który znalazłem w internecie. Oczywiście mówi do was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. Pewnego dnia bardzo bogaty mężczyzna wziął swojego syna na wieś, aby pokazać mu, jak żyją biedni ludzie. Spędzili kilka dni na gospodarstwie, gdzie chłopiec mógł zobaczyć życie zupełnie z innej strony. Kiedy wracali do domu, ojciec zapytał syna, jak ci się podobało nasza wycieczka? Usłyszał, było fantastycznie, tato. Teraz wiesz, jak żyją biedni ludzie? Tak, teraz wiem, tato. No to powiedz mi, co zobaczyłeś? Zobaczyłem, że my mamy jednego psa, a oni aż cztery. My mamy basen, który sięga do środka naszego ogrodu, a oni mają strumyk bez końca. My mamy lampiony, a im, a im noc rozświetlają gwiazdy. My mamy patio, a oni mają cały horyzont. My mamy mały kawałek ziemi, a oni duży, one du, oni duże pola, których nie jesteśmy w stanie objąć wzrokiem. My kupujemy jedzenie, oni je sami produkują. Ojciec chłopca zamilkł. Nie mógł wydusić z siebie ani jednego słowa. Wtedy chłopiec dodał: dziękuję ci, tato, że pokazałeś mi, jak bardzo jesteśmy biedni. Ta wspaniała historia ma nam pokazać, że bogactwo to nie tylko pieniądze, szlachetne kamienie, piękne budowle, ale wszystko to, co daje nam świat i niebo pełne gwiazd, słońca, które ciepłem rozjaśnia twarz, który góry unoszące się ponad chmury, możliwość kąpieli w czystym strumyku, rodzin, rodzinna, rodzina, zdrowie i las. To, czego nie można kupić, jest największym bogactwem tego świata dla ludzkości i, sam, i sami to bogactwo niszczymy. O ironio. Jak wam się ten tekst podobał? Jeżeli wam się taki tekst podobał, to zostawcie komentarz i łapkę w górę oraz subskrypcję.
Gdy ludzie mają pretensje, że się zmieniłeś, najczęściej oznacza to, że zaszłeś dalej niż sami są w stanie dojść. Kiedy odcinasz toksyczne osoby od swojego życia, to oni nigdy nie opowiedzą ludziom całej historii, będą opowiadać tylko tę część, którą sprawia, że wyglądasz źle. Człowiek pozbiera się ze wszystkiego, ale nigdy już nie będzie taki sam. Oby nigdy nie zabrakło ci marzeń, o które walczysz, czegoś nowego, by się nauczyć miejsc, które chcesz odwiedzić i kogoś, kogo kochasz, lubisz i szanujesz. Pamiętajmy, że życie jest krótkie, więc łam zasady, wybaczaj szybko, całuj powoli, kochaj szczerze, śmiej się bez opamiętania. I nigdy nie żałuj niczego, co wywołało uśmiech na twojej twarzy. I nigdy przenigdy nie pozwól się przekonać, że na coś już jesteś za stary lub za stara. Czasami życie musi się skomplikować, żebyśmy poznali tych, na których naprawdę warto liczyć. Znalazłem swój klucz do szczęścia. Trzymam się z dala od idiotów i idiotek. Ludzie uczuć, uczucia są, ludzkie uczucia są jak najdroższa porcelana. Jak pierdolniesz tym o ziemię, to już nie poskładasz. Trudne, trudne drogi często prowadzą do pięknych miejsc. Są cztery rzeczy, których cofnąć nie można. Kamień, który został rzucony, słowo, które zostało powiedziane, okazja, której się nie wykorzystało i czas, który przeminął. Ten, kto kocha, dba o ciebie, nawet gdy tego nie widzisz. Lepiej być sobą z tysiącem wad, niż podążać za masą doskonałych udawaczy. Ten, kto nie widzi swoich błędów, nigdy się nie zmieni. Nikt nie obserwuje cię bardziej niż ci, którzy cię nie lubią. Dlaczego w obecnych czasach tak rzadko spotyka się miłość? Dlatego, bo miłość mieszka w sercu, a szukają w majtkach. Kochaj, ale nie mów kogo. Uśmiechaj się, ale nie mów dlaczego. Bądź szczęśliwy, ale nie poddawaj powodu. Ludzka zawiść potrafi niszczyć piękne rzeczy. Kiedy jest mi źle, przypominam sobie jakąś mega dobrą chwilę z mojego życia. Wchodzę w tę emocję na maksa. Cała, cała staj, ca, cały staję się tym pięknym wyobrażeniem i od razu zaczynam czuć się lepiej. Ilekroć spotykasz kogoś, z kim masz święt, świetny kontakt, spotykasz głęboką część siebie.
Nie jestem wszyscy i nie mam na imię każdy. Nie muszę robić tego, co inni. W dzisiejszych czasach liczy się tylko wygląd. Nieważne jest to, co masz w środku. Liczy się tylko to, jakiej marki masz buty, smartfona czy komputer. Czy jesteś szczupły, czy jesteś gruby, czy jesteś ładny. To, że masz cudowne wnętrze, nikogo nie obchodzi. Popierdolony świat na maksa. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. No i co ja mogę wam życzyć? Wszystkiego najlepszego. No i pozdrawiam. Życzę wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Hmm. Moi drodzy, co u mnie słychać? Jak wiecie, ostatnio przechodzę kryzys taki na maksa do dupy, że mi się nic nie chce, nie mam humoru ani nastroju. Ale powiem szczerze, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Lecz wiem, że mam pewnych przyjaciół, na których mogę zawsze liczyć, choć wiem, że są zajęci i mają swoje sprawy. Ale jest taka sytuacja, jaka jest. Bywam czasami okropny, złośliwy. Przepraszam tych, których zawiodłem. Przepraszam tych nowo poznanych, że jestem nieuprzejmy, niemiły, niekoleżeński. Przepraszam. Ale życie nauczyło mi, żeby nie ufać zbyt za bardzo. Bo jak zaufam, to sparzę się kolejny raz. I kolejny, i kolejny. Ale co to da? Oczywiście da, że będę bardziej skromnym i zamkniętym człowiekiem w sobie. Pomimo tego, że pewne osoby mnie zawiodły, ale wiem, że teraz powinienem wstać, jak upadłem, muszę wstać, otrzepać się i pójść dalej przed siebie, nie zważając na to, co było kiedyś, co było wczoraj, co było przedwczoraj, co było miesiąc temu. Tylko muszę patrzeć, co jest dzisiaj, co jest teraz, co jutro przyniesie. W sumie, co jutro przyniesie, nikt nie wie. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie elegancko. I tego się trzymam, choć wiem, to co ja mówię na filmach, że jest wszystko ok, tak naprawdę nie jest ok. Choć staram się, żeby było ok. Ale nie mogę udawać, że jest ok, jak nie jest ok. Myślami jestem gdzie indziej, ale myślami jestem przy znajomych, przy rodzinie, przy przyjaciołach. Ale w głębi duszy Płakać mi się chce na to, jak kiedyś mnie potraktowano, jak kiedyś mnie poniżano, lekceważono, źle traktowano. Przeszłość wraca zdwojoną siłą. Choć wiem, ilekroć o tym mówię, to każdy mówi, że ja sobie to wymyślam. Ale niech każdy, kto mnie zna lub poznaje i opowiem wam historię, to niech każdy wie, że ta historia kiedyś się wydarzyła na faktach. Nie chcę o tym opowiadać na moim kanale na YouTubie, choć wiem, że to kiedyś będzie miało miejsce, że muszę powiedzieć, dlaczego jestem taki, a nie inny. Niestety. To taki krótki filmik będzie pogadankowy na temat tego, co i jak. Ale wiem, że co niektórzy nie lubią tych pogadanek, ale po prostu dzięki YouTube'owi, mojemu kanałowi na YouTubie, chcę po prostu powiedzieć, co myślę, co czuję i dlaczego jestem taki zamknięty w sobie, smutny. Bo ostatnio pytacie się mnie, czemu jestem smutny. Po prostu zawied- zawiedli mnie ludzie pomimo tego, co się wydarzyło, choć wiem, że będzie dobrze. Nie będzie dobrze, jak sam nie podejmę decyzji o tym, co chcę ze sobą zrobić. Co, dlaczego, po co i na co. Chcę być lepszym ja i myśleć pozytywnie. A dzięki pewnym osobom myślę pozytywnie, choć wiem, że niektórzy mają mnie dosyć i mają dosyć tego, że się użalam nad sobą na YouTubie, czy też wrzucam smutne posty, choć wiem, że co niektórzy myślą, że jestem nachalny. Tak, może jestem nachalny, ale po prostu potrzebuję być w centrum uwagi i chcę, aby ludzie na mnie zwrócili uwagę, a nie patrzyli się z boku, jak cierpię, jak się marnuję. Bo każdy może oceniać, o, Michał znowu żal posty wstawia i tym podobne. Po prostu też potrzebuję wsparcia uwagi, a nie tylko kopa w dupę i wypierdalaj, tak? Tak się nie robi. Powinienem mieć wsparcie w, w reszcie znajomych, a nie tylko w kilku. Fakt, garstka znajomych, przyjaciół to jest okej, a reszta to tylko jest na Facebooku, bo jest, albo na Instagramie. Po prostu to, przez co ja przechodzę w tym okresie pandemicznym, po prostu niby jest ta pandemia, niby nie, ale to jest najgorszy okres mojego życia, jaki był. Zaraz po tym, jak za dzieciaka miałem okres taki do dupy, że wszyscy byli przeciwko mnie i miałem w szkole przejebane. Niestety. Mieć w szkole przejebane za, za dzieciaka i, do ty, i od tamtej pory to tkwi w pamięci aż do dnia dzisiejszego.
Nie lubię szkoły, nie lubiłem szkoły podstawowej. W ogóle szkoły jako tako nie lubiłem, ale no cóż. Była szkoła, ale szkoła się skończyła i trzeba zapomnieć o tym, co było, ale niestety. Czasami zdarza się, że wspomnieniami wracam. Niestety, chciałbym po- pożegnać się z wami i życzyć wam wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście, że byliście i będziecie, no ile, o ile w tym filmiku zdążycie to przeczytać i posłuchać znaczy się. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, życzę wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Żegnajcie, na razie. Było miło z wami się zapoznać. Dziękuję, że jesteście, byliście. Do zobaczenia, na razie, cześć.
Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym vlogu, kontynuacji dzisiejszego vloga chciałbym przeczytać Wam e, wiersz, opowiadanie Zawsze e, autora Moniki Konefał. Zawsze będzie taki, co ci chętnie powie, że źle myślisz, że źle czujesz, źle walczysz o swoje. Zawsze będą tacy, którym nie, nie pasuje to, co mówisz, to, co piszesz, jak swój świat kreujesz. Będą tacy, co powiedzą: miny głupie stroisz, krzywdy źle pamiętasz, wymyślasz, pierdolisz. Popatrz jednak na to z nieco innej strony. Oni tylko patrzą za swoje zasłony, tak by nikt nie widział, stoją, podglądają, a ty, a ty gnasz do przodu i choć ubaw mają, kiedy się przewrócisz, zranisz się w kolano, to to ty wciąż idziesz, a oni zostają w jednym ciągłym miejscu, za swoją firaną.
Najpierw pokochaj siebie, ponieważ ze sobą spędzisz resztę życia.
Win za nic nikogo w swoim życiu. Dobrzy ludzie dają szczęście, źli doświadczenie. Najgorsi ludzie dają ci dobrą lekcję, a najlepsi dobre wspomnienia.
Jestem jak wszyscy, noszę własną ksywę, a każdy, kto hejtuje, jest zwykłym debilem. Żyję jak chcę i na własnych zasadach, a jak kogoś to boli, tam są drzwi, wypierdalać. Jaki z tego morał i jaka z tego puenta? Nie palę, lecie czuję, luźniutko jak po skrętach. Motywacja większa dla mnie i słuchaczy. Fachowe bity z daleka od partaczy. Prasy też nie czytam, kablówka odpięta. Żyję ze spokojem, więc po co się nakręcać? Czasem się ugryzę, czasem nie wytrzymam i powiem, co mnie wkurwia, co mnie tu dobija.
Masz dzisiaj zjebany dzień, więc spierdol go wszystkim dookoła. Co będziesz tak sam wkurwiony siedzieć?
Ten film nie ma na celu nikogo obrazić. Film proszę brać na dystans. Jeśli film Ci się spodobał lub nie spodobał, daj łapkę w górę lub łapkę w dół. Jeśli chcesz oglądać moje filmiki, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Ja to wszystko mówię na serio, nie potrzebuję waszej litości. Jeżeli wam się podoba lub nie podoba to, co robię, to okej. Ale jeżeli subujecie mnie tylko dlatego, że mam mało subów, to po prostu okłamujecie mnie, jak i zarówno samych siebie. To tyle w tym odcinku. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Pozdrawiam serdecznie moich widzów bez subskrypcji i z subskrypcjami. Ci, co mnie subskrybują, to wiedzą, o kogo chodzi. Do zobaczenia.